Kierownik szkoły, bardzo zaaferowany, początkowo nawet nie chciał słyszeć o jakimkolwiek eksperymencie z udziałem uczniów. Kapitana Tomasza Rajskiego przywitał serdecznie i ze zrozumieniem posadził go w wysłużonym fotelu, poczęstował kawą, ale oświadczył, że nie pozwoli mieszać dzieci do tej okropnej sprawy, chyba że zostanie mu okazany na piśmie nakaz prokuratorski. Kiedy jednak kapitan Rajski pokazał mu list przyzywający Korala na spotkanie, kierownik szkoły nieco zmiękł i powiedział, że musi tę sprawę przynajmniej przez chwilę przemyśleć. Jeśli już dopuści do eksperymentu, to powinien on być przeprowadzony w taki sposób, żeby psychika dzieci nie odniosła żadnego szwanku. Nie omieszkał przy okazji udzielić Rajskiemu krótkich pouczeń na temat rozwoju osobowości dzieci i młodzieży, wskazując na różnorakie niebezpieczeństwa mogące zachwiać równowagę psychiczną uczniów. Do niebezpieczeństw takich zaliczył kontakty z milicją, jeśli dotyczą one spraw, jak się wyraził, niesamowitych, nie należących do codziennego doświadczenia, ani też doświadczenia pożądanego z punktu widzenia zdrowia dziecka. Nieumiejętne przesłuchiwanie dzieci, dowodził, lub poddawanie ich eksperymentom może być przyczyną wstrząsu pozostawiającego trwałe ślady na całe życie. Z tych względów, perorował kierownik, niestety, ale nie mogę się zgodzić na pańską sugestię, kapitanie. Ależ my musimy dojść prawdy, powiedział trochę zbyt głośno kapitan Rajski, który już wcześniej zastanawiał się, czy aby nie za wcześnie wyłożył karty na stół. Czy pan nie rozumie, że mamy w rękach dowód zbrodni, że musimy odnaleźć autora tego listu? Ja wszystko doskonale rozumiem, panie kapitanie, lecz proszę postarać się zrozumieć także moją sytuację. Odpowiadam za szkołę, za wszystkich uczniów. Gdyby moje władze dowiedziały się, na co ja tu sobie pozwalam, miałbym się spyszna. Kierownik szkoły, niezależnie od tego, co mówił, wyglądał wyjątkowo niesympatycznie. Był niski, drobny, na nosie miał staromodne druciane okulary, przez które widać było powiększone i rozbiegane oczy. Niespokojne ręce dopełniały obrazu osobnika w wysokim stopniu znerwicowanego. Pocił się nadmiernie, co chwila przecierał chustką twarz i dłonie. Rozwichrzone resztki włosów na szpiczastej głowie upodabniały go do jakiegoś rzadkiego ptaka. Nosił się, jak na kierownika szkoły, nazbyt niechlujnie. Ubranie na nim było wymięte, koszula nieuprasowana i nie pierwszej świeżości, bez krawata. Nie, ocenił w myślach kapitan Tomasz Rajski, nie tak powinien wyglądać kierownik szkoły. Mimo że w rozmowie słów mu nie brakuje i w tej wyłysiałej głowie być może tkwi spory zasób wiedzy, to cały jego wygląd zniechęca i odstrasza. Pańskie władze, jak sądzę, powiedział głośno kapitan Rajski, nie zgłaszałyby tak stanowczego sprzeciwu. Szkoła, proszę pana, on na to, jest w pewnym sensie eksterytorialna i rządzi się własnymi prawami. Na jej sprawach trzeba się dobrze znać, aby móc orzekać, co jest dla niej dobre, a co złe. Wolałbym nie prowadzić dyskusji w tym kierunku, rzekł Rajski. W istocie w sprawach szkoły nie orientuję się aż tak dobrze jak pan. Jednakże, mając na względzie dobro i bezpieczeństwo publiczne, uważam, że nie ma takich instytucji, które nie mogłyby współpracować z władzami. Wracajmy do tematu. Co może mi pan poradzić? Jest sposób, jak mi się wydaje, bardzo prosty i nie krzywdzący nikogo, aby móc porównać charaktery pisma naszych uczniów z tą przyniesioną przez pana kartką. Słucham pana uważnie.
Dam panu zeszyty z wypracowaniami wszystkich uczniów. Czy zadowoli to pana? Byłoby lepiej, gdyby wszyscy uczniowie napisali na kartkach tekst, niekoniecznie identyczny z tym, który przyniosłem, ale zawierający wybrane przez nas wyrazy. Lepiej dla was, dla milicji, ja to rozumiem, ale nie lepiej dla nas, dla szkoły. Skoro się pan upiera, to nie jest upór. Obowiązkiem moim jest obrona uczniów przed zgubnymi wpływami okoliczności dla nich niestosownych i dla młodych charakterów niepożądanych. Kiedy otrzymam te zeszyty? Zaraz. Dam panu zeszyty z pracami z języka polskiego. One zawsze leżą w szafie, w pokoju nauczycielskim pod kluczem. Proszę chwilę poczekać, zaraz je przyniosę. Wyszedł i wrócił po 10 minutach. Proszę bardzo, oto są zeszyty wszystkich czterech klas. Pierwszoklasistów również? Naturalnie. Kiedy mogę się spodziewać zwrotu zeszytów? Policzymy je. Jest tu ich pewnie kilkadziesiąt. Dokładnie 84. Proszę przeliczyć, tyle powinno być. Zgadza się. Zwrócę je panu za 2-3 dni. Pytał pan o to, prawda? Tak, tak, bo widzi pan, lada dzień mogą się okazać potrzebne. Kapitan Tomasz Rajski opakował zeszyty w gazetę, pożegnał się i wyszedł. Idąc szkolnym korytarzem, z niesmakiem wytarł dłoń lepką od uścisku kierownika szkoły. Gdy wszedł do pokoju komendanta Jana Tatara, ze zdziwieniem zobaczył siedzącego za stołem Władysława Brale. Brala przyszedł ze skargą, objaśnił komendant. Powiedzcie, Brala, panu kapitanowi, dlaczego przyszliście. To pan nie w pracy? Rajski położył zeszyty na biurku komendanta. Jak pan widzi, okradziono mnie i właśnie przyszedłem o tym zameldować. Co panu zginęło? Buty, moje gumiaki. Nie pójdę chyba do lasu w pantofelkach, nie? Mógł pan od kogoś pożyczyć, chociażby od ciernika, a do pracy trzeba było iść. Otrzyma pan naganę i potrącenie zarobków. Nic mi nie zrobią. Mam zaległe dni wolne, to mi zaliczą. Kiedy zginęły te buty? A czy ja wiem kiedy? W piątek po robocie zzułem je i postawiłem jak zawsze pod schodami. Włożyłem pantofle i poszedłem do gospody. Dziś rano wstaję, szukam, nie ma. Ktoś je podwędził. Dokładnie pan szukał? Dokładnie i wszędzie. Myślałem, że może po pijanemu zostawiłem je w innym miejscu, ale nie ma ich nigdzie. Na jaką cholerę potrzebne są komuś takie stare gumiaki? Gdzie jest kapitan Salski? Spytał Rajski komendanta. Powiedział, że idzie się przewietrzyć i wkrótce wróci. Jeśli dobrze pana zrozumiałem, Rajski usiadł naprzeciwko Brali, to mówi pan, że w piątek po pracy w gumiakach pan nie chodził. Niech się z tego miejsca nie ruszę. Po robocie jest u mnie święto i każdego dnia daję nogom odpocząć. A od piątkowego popołudnia gumiaków nie widziałem. Ja składam meldunek o kradzieży, panie kapitanie. Te gumiaki były już diabła warte, podniszczone, z urwanym uchem, ale nie o to idzie. Mnie idzie o zasadę. Nie twoje, nie bierz. Proszę znaleźć tego złodzieja, bo jestem bardzo ciekawy, kto mi taki numer zmajstrował.
Postaramy się odnaleźć pańskie buty, panie Brala, ale niech pan również postara się nam pomóc. Ja? W jaki sposób? Mówiąc prawdę, wycinał pan krzaki koło domu Wróblewskiego, czy nie? Znowu pan wraca do tego samego. Wracam, bo jest to dla mnie bardzo ważne. No to ja mówię panu z ręką na sercu, że nie wycinałem. Przed sądem powiedziałby pan to samo? Przed sądem czy nie przed sądem, prawda zawsze musi być prawdą. Słusznie, panie Brala, słusznie. Może w takim razie przynajmniej domyśla się pan, kto mógł posłużyć się pańską siekierą. Jesteście pewni, że to moją siekierą były cięte te krzaki? Jak 2 razy 2. Cholera, zaklął. To by znaczyło, że ktoś mnie wziął na ząb. Najpierw używa mojej siekiery, teraz kradnie mi buty. Nic z tego nie rozumiem. Niczego się nie domyślam. Naprawdę, panie kapitanie. Nie zauważył pan nikogo obcego kręcącego się po obejściu cierników w ubiegły piątek? A może wcześniej? W jaki sposób mogłem zauważyć, kiedy siedziałem w gospodzie? Zresztą do cierników zaglądają różni ludzie. Wszystkich mam podejrzewać? A wcześniej, powiedzmy przed miesiącem, nie spostrzegł pan nigdy braku siekiery? Zawsze była na swoim miejscu? Zawsze, ale pewny tego być nie mogę, bo przecież nikt nie ma zwyczaju zostawiać czegoś na swoim miejscu, a potem co 5 minut sprawdzać, czy to coś jeszcze jest. Moja siekiera, kiedy się wybierałem do roboty, zawsze stała na swoim miejscu. Tyle mogę powiedzieć. Poszukacie, panie kapitanie, złodzieja moich butów? Poszukamy. Bardzo pragniemy go poznać. Nawet pan sobie nie wyobraża, jak bardzo. Kapitan Wiktor Salski w czasie, kiedy Rajski był w szkole, włóczył się bez celu po Sielawie. Przystawał to tu, to tam, przyglądał się przechodniom, liczył kroki od gospody do bramy sklepu i śmiał się w duchu sam z siebie, nie wiedział bowiem, po co to czyni. Z daleka spostrzegł grono kobiet rajcujących przed masarnią gminnej spółdzielni. Opłotkami pomknął w tamtą stronę i znalazł się za załomem muru masarni. Kobiety go widzieć nie mogły, ale on słyszał każde wypowiadane przez nie słowo. Dobiegały go głosy podniecone, piskliwe i tubalne, mieszające się ze sobą jak podczas jarmarcznego gwaru. Tak prędko sklepu nam nie otworzą, pani kochana. Toć to zbrodnia nad zbrodniami. Śladów będą szukać jeszcze za 2 tygodnie, zobaczy pani. To ja dziękuję, jeździć przez 2 tygodnie po zakupy do Głębinowa. Co robić, moja pani? Fela biedaczka na pewno tego nie chciała, panie święć nad jej duszą. A milicja musi swoje zrobić. Pewnie, że musi, ale jak się będą grzebać jak kury w rynsztoku, to się dogrzebią, ale nie dowodów, tylko końskiego łajna. Trzeci dzień leci, a ich jakby tu wcale nie było. O nic nie pytają, po domach nie chodzą. I to ma być śledztwo? O, gdyby zginął jakiś dygnitarz, na ten przykład naczelnik albo jakiś dyrektor, to zaraz by tu był ruch w dzień i noc. Psy by posprowadzali i aparatury różne. Wiecie, kobietki, co słyszałam? Milicja ma podobno taki aparat, że od razu wykrywa, czy człowiek kłamie, czy mówi prawdę. Z zagranicy pewnie sprowadzony.
To dlaczego do nas go nie przywiozą? Coś się pani musiała przesłyszeć. Takich aparatów nie ma, bo gdyby były, to morderców chwytałoby się na pęczki. Otworzą dziś tę masarnię, czy nie otworzą? Otworzą, nie bój się pani. Może prezes coś tam przedtem kupuje dla siebie. Toć nasz prezesunio musi przecie mieć świeżą zakąskę. On wciąż pije i pije. W sobotę rano mój stary widział go, jak zalany wracał z jakiejś libacji. A naszego weterynarza to znaleźli podobno w dole wykopanym w domu Wróblewskiego, przykrytego gałęziami. Tam krzaków nie brakuje. Mój stary widział nawet, jak Roman prezesa Skwarskiego wycinał te krzaki siekierą. Naciął ich, naciął, to dla bandyty jak znalazł. Kapitan Wiktor Salski cały zamienił się w słuch. Głupstwa pani plecie. Nieletni chłopak naciął gałęzi dla mordercy? Też coś. Leć pani z tym na posterunek, zaraz panią wyśmieją. Nie mówię, że dla mordercy. Mój stary pytał Romka, po co to robi, to on powiedział, że na polecenie kierownika szkoły, bo mieli urządzać powitanie wiosny, czy coś takiego, i kukłę mieli robić, i spalić ją w ognisku. U nas takiego zwyczaju nie ma, ale kierownik chyba wiedział, co robi. Niech pani nie rzuca kalumni na kierownika. No, święty to on nie jest. Święty, nie święty, ale wychowuje nasze dzieci i nic mu co do nauki zarzucić nie można. Co do nauki nie, ale że dziwki sobie z Okruszyny sprowadza, to fakt. Taki człowiek, choćby nawet w nauce był najmocniejszy, to afiszować się z takimi sprawami nie powinien. A czy on się, moja pani, afiszuje? Kawalerem jest przecie i prawo do prywatnego życia ma. Kiepskie on to życie musiał prowadzić, skoro z Okruszyny przeniósł się do Sielawy. Zawsze co miasto, to miasto. Z dużej szkoły przeszedł do naszej czteroklasówki i tak sobie, dla humoru. Człowiek ma prawo wybierać sobie miejsce na ziemi. Widać, tu jest lepiej. A jak tam rzeczywiście było mu w Okruszynie, tego nikt nie wie i nie ma co podrywać mu opinii. Nikt mu tu niczego nie podrywa. Mówimy tylko, jak jest i tyle. Może pełnych kwalifikacji do dużej szkoły nie miał albo coś takiego. Ale kwalifikacje do rozmaitych panienek to ma, co? Dajcie spokój, kobiety. Oho, jakiś rumor w masarni. Pewnie zaraz otworzą. Ja byłam pierwsza, przepuśćcie mnie. Kapitan Salski marszowym, energicznym krokiem podążył w stronę posterunku milicji. Opowiedział o tym, co udało mu się posłyszeć. Kapitan Tomasz Rajski wyekspediował go z zeszytami do pracowni ekspertyz graficznych pisma i sam bez zwłoki ponownie udał się do kierownika szkoły. Zastał go siedzącego za swoim biurkiem z czołem wspartym na splecionych dłoniach. Kiedy zobaczył kapitana Rajskiego, który wszedł bez pukania, drgnął całym ciałem i zapytał bezdźwięcznie. Pan znowu do mnie? Ciekaw jestem, co jeszcze pana sprowadza. Proszę się pospieszyć, za kilka minut mam lekcję. Kapitan Rajski spostrzegł, że Ignacy Kowalonek, kierownik szkoły, mimo starań nie może ukryć zdenerwowania.
Obawiam się, powiedział, że będzie pan musiał poprosić kogoś o zastępstwo. W ciągu kilku minut rozmówić się nie zdążymy, tym bardziej, że muszę pana formalnie przesłuchać. Mnie przesłuchać? Mnie? Kowalonek wybałuszył oczy i dotknął dłonią własnej piersi, jakby chcąc się upewnić, czy Rajski nie pomylił go z kimś innym. Ciekawe na jaką okoliczność, dodał, siląc się na obojętność. Zaraz się pan dowie. Uprzedzam pana, że wszystko, co pan powie, proszę sobie oszczędzić formułek. Jestem świadomym obywatelem i wiem, co mi zagraża w przypadkach minięcia się z prawdą. Słucham pana. Na wstępie poproszę o personalia. Imię, nazwisko, data i miejsce urodzenia, przebieg pracy zawodowej. Ignacy Kowalonek, urodzony 18 marca 1942 roku. Bez zająknięcia podyktował dane personalne do protokołu. Zatem przystąpmy do rzeczy. Czy wasza szkoła ma w zwyczaju organizowanie uroczystości Święta Wiosny? Pierwszy raz słyszę o tym. Chociaż, Kowalonek przerwał. Chwileczkę, w tym roku rzeczywiście miałem taki zamiar. Powiedział pan miałem. Czy to oznacza, że był to wyłącznie pański zamiar, czy też całego grona nauczycielskiego? To był mój pomysł. W okolicach, z których się wywodzę, powitanie wiosny świętuje się bardzo uroczyście. Chciałem naszym uczniom sprawić przyjemność i zapoczątkować tę piękną tradycję w Sielawie. Bardzo szlachetny zamiar. Tylko widzi pan, do tej zabawy wybrał pan miejsce cokolwiek dziwne i niezbyt się do tego nadające. A skąd pan wie, gdzie się to miało odbyć? W okolicy domu Wróblewskiego, czyż nie? O ile pan wybaczy, miało to być rzeczywiście powitanie wiosny. Nie podoba mi się pański wątpiący ton. Co mają znaczyć słowa o ile rzeczywiście? Jakie ma pan podstawy, aby uważać? Przepraszam, ale faktem jest, iż żadnego powitania wiosny nie było, panie Kowalonek. Nie moja wina, że pogoda nam nie sprzyjała. Czyżby tylko pogoda? A nie pomieszały się panu przypadkiem daty w kalendarzu? Jak mam rozumieć to pytanie? Normalnie. Kiedy według pana rozpoczyna się kalendarzowa wiosna? Bawi się pan ze mną w dziecinne egzaminy. Naturalnie, że w końcu marca. To się zgadza. Więc dlaczego, poszedł na całego kapitan Rajski, kazał pan Romanowi Skwarskiemu wycinać gałęzie na rzekome ognisko dopiero w końcu lub też w połowie kwietnia? Proszę nie udawać naiwnego, panie kapitanie. Powitanie wiosny można organizować niekoniecznie na jej progu. Z powodzeniem może się to odbyć również w maju, dopóki wiosna jeszcze trwa. Zresztą powiedziałem już panu, że pogoda nam nie sprzyjała. Albo pan ma wyjątkowo kiepską pamięć, albo jest pan przekonany, że to ja cierpię na jakieś zaburzenia. Pogoda, proszę pana, prawie w całym kraju w marcu i kwietniu była bezdeszczowa. Proszę zatem nie kręcić i powołać się na bardziej sensowny argument. Powtarzam, pogoda uniemożliwiła nam przeprowadzenie uroczystości. Lecz gdy ja mówię pogoda, to pan ma na myśli wyłącznie deszcz, podczas gdy ja pod tym pojęciem rozumiem chłody, wiatry. Słowem uznałem, że warunki atmosferyczne nie były odpowiednie. Szczwany lis, pomyślał Rajski. Przedtem poczęstował mnie wykładem o rozwoju osobowości dzieci. Teraz struga wariata meteorologicznego.
Trzeba uważać. Z takim chytruskiem trzeba bardzo uważać. A miejsce? Spytał. Czy miejsce wydawało się panu odpowiednie? To miejsce jest wprost wymarzone. Czy zna pan w okolicy lepsze? Lasów tu blisko nie mamy, a tam i zakrzewienie jest, i teren właściwie bezpański, i polanki wśród zarośli. Jak widzę, poznał pan to miejsce dokładnie. Czy ta insynuacja zmierza do czegoś określonego? Zgadł pan, lecz nie jest to insynuacja. Stwierdzam po prostu fakt, któremu nie może pan zaprzeczyć. A to dlaczego? Już pan zapomniał własne słowa o wymarzonym miejscu, panie Kowalonek? Kapitan Rajski cmoknął kilka razy, co miało prawdopodobnie podkreślić zdziwienie. O niczym nie zapomniałem, lecz w dalszym ciągu nie rozumiem pańskiego zainteresowania sprawami szkolnych uroczystości. Wie pan co? Mnie te uroczystości wcale nie interesują. Mnie interesuje natomiast to, dlaczego, w jakim celu kazał pan Romanowi Skwarskiemu wycinać krzaki, a w szczególności to, dlaczego polecił mu pan użyć siekiery Władysława Brali, tego drwala. Czy teraz mogę się spodziewać rzeczowej odpowiedzi? A, teraz rozumiem. Kowalonek powiedział to jak człowiek, któremu oznajmiono, jak się nazywa. To znaczy usiłuję zrozumieć, poprawił się. Domyślam się, pan pozwoli, że i ja zabawię się w detektywa, więc domyślam się, że ten Brala jest w coś zamieszany, a jego siekiera zmąciła panu obraz sytuacji. Nie moja to sprawa, ale jeśli o tę siekierę idzie, to możliwe, że Romek użył właśnie tej. Kiedy kazałem mu naciąć gałęzi, nie wskazałem jednakże, jakim narzędziem ma się posłużyć. Już dobrze nie pamiętam, lecz być może, być może, powtórzył ważąc słowa, bąknąłem coś o drwalu i jego ostrej jak żyletka siekierze, ale naprawdę nie jestem tego dziś pewny. Z pańskich słów wynikałoby, że mogłem coś takiego chłopcu poradzić. Być może, nie pamiętam. Czy mógłbym wiedzieć, dlaczego te gałęzie tak bardzo pana interesują? Pan nie wie? Niestety nie mam daru jasnowidzenia. Nie trzeba być jasnowidzem, panie Kowalonek, żeby ciało zamordowanego Mariana Korala zamaskować gałęziami wyciętymi na pańskie polecenie. Tomasz Rajski wypowiedział te słowa ostro, w tonie oskarżycielskim i czekał teraz na skutek. Sądził, że Ignacy Kowalonek nie zdoła zapanować nad nerwami i jeśli ma z tą sprawą coś wspólnego, powinien w jakiś sposób się zdradzić. Oczekiwanie przeciągało się. Patrzyli sobie w oczy jak dwaj bokserzy rozpoczynający walkę o dużą stawkę. Skupieni w ciszy pokoju nie słyszeli nawet dzwonka sygnalizującego porę rozpoczęcia kolejnej lekcji. Czemu pan milczy? Zamiast Kowalonka pierwszy odezwał się Rajski. A czy muszę koniecznie coś powiedzieć? Spokojnie odparł Kowalonek. Dobre sobie. Człowiek zamieszany w okropną zbrodnię pyta mnie ze stoickim spokojem, czy powinien coś powiedzieć. Proszę natychmiast wyjść, ryknął Ignacy Kowalonek, podrywając się na równe nogi. Proszę opuścić ten budynek. Nie pozwolę, aby mnie obrażano. Pan się zapomina. To nie jest przesłuchanie. To jest psychiczne znęcanie się. Pan nie ma prawa. Pan wyskoczył spoza biurka i nadal krzycząc wściekle podrygiwał wokół kapitana Rajskiego, wskazując mu jednocześnie wyjście.